Zaczynamy kolejny dział. Serdecznie Was dzisiaj witam. Nowy tydzień, nowy dział. Dział elektromagnetyzm. Zaczynamy ten dział jakby takim połączeniu, powiązaniu tego, co było do tej pory, czyli magnetyzm, tak, z elektromagnetyzmem. No, tak naprawdę magnetyzm jest częścią elektromagnetyzmu, mówiąc szczerze. Zacznijmy od jednej rzeczy. Przypomnijmy sobie jedną rzecz. Strumień pola elektrycznego. Strumień natężenia pola elektrycznego definiowaliśmy jako iloczyn skalarny wektorów natężenia pola elektrycznego razy wektor powierzchni albo skalarnie E razy S razy kosinus kąta pomiędzy liniami pola elektrycznego a wektorem powierzchni. Przypominam, S jest wektorem powierzchni, czyli jest to wektor, który jest do danej powierzchni prostopadły, czyli jest normalny do danej, tak? A jego długość tego wektora określi nam pole tej powierzchni. Taka umowa. To jest strumień pola magnetycznego, elektrycznego, przepraszam. A dokładnie strumień pola natężenia pola elektrycznego, tak? Teraz przejdźmy do podobnej definicji. Strumień pola magnetycznego. Tylko że, no i zwróćcie uwagę, tutaj mam phi z indeksem B. Tu mam phi z indeksem E, strumień pola elektrycznego, bo jest natężenie pola, czyli E. A tu mam indukcję magnetyczną, czyli będzie B. Strumień, a dokładnie też bym mógł formalnie nazwać to strumień indukcji pola magnetycznego. Taka byłaby najporządniejsza nazwa w tym przypadku. Czyli jest to iloczyn indukcji magnetycznej, wektora indukcji magnetycznej i wektora powierzchni. Oczywiście też iloczyn skalarny. Strumień jest wielkością wektorową. Już nie muszę Wam wyjaśnić, jak można pojęcie strumienia rozumieć, bo mieliśmy to przy elektrostatyce. Tak? Jakby ktoś chciał, może zajrzeć do tego filmu z zeszłego, bo to było w zeszłym roku bodajże, więc możemy zajrzeć. Oczywiście skalarnie to będzie tak samo, czyli B razy S razy kosinus pomiędzy B i S. Tak, tutaj gdzieś mam taki rysunek sobie niżej zrobiłem, czyli mamy powierzchnię jakąś, linię pola magnetycznego narysowałem w pionie, powierzchnia, wektor powierzchni. Tak. No i ten kąt. No tutaj w takim rysunku moim pseudo-przestrzennym tego nie widać za bardzo, rzecz jasna, ale gdybym zrobił jakiś przekrój i tę powierzchnię narysował jako linię, jako odcinek jakiś, to wektor powierzchni jest prostopadły do tej powierzchni, do tego odcinka mojego, a kąt, który tam stawiam do wzoru, to jest kąt tutaj między S a B, czyli liniami pola magnetycznego. Czyli tutaj w tym przypadku jest to kąt z drugiej ćwiartki w moim przypadku, tak? Ponad 90 stopni, nawet około 145 może wyszłoby, czy 140, nie wiem, 150 może stopni.
Tak, coś koło tego. Więc byłoby to w ten sposób. To jest tak, czyli BS kosinus kąta. No i jeszcze jednostka. Tutaj natężenie pola elektrycznego nie ma swojej własnej jednostki. Po prostu jednostka natężenia pola, tak, czyli co tam było, pamiętacie? Siła na ładunek, czyli Newton na kulomb i razy metr kwadratowy, tak? W tym przypadku mamy swoją własną jednostkę. Indukcję pola magnetycznego mierzymy w Weberach. Jest to Tesla razy metr kwadratowy. Weber. Taka jednostka strumienia indukcji pola magnetycznego. Weber. Tutaj jeszcze jedną rzecz, bo pomyśleć, uściślić sobie. O tym też wspominałem przy elektrostatyce. Co by było, gdyby powierzchnia nie była płaska, jak tutaj na rysunku, taka odcinek, jako odcinek narysowany, bo to przekrój, czyli płaskie musiało być, to jest płaskie, ale byłaby zakrzywiona. Otóż wtedy trzeba byłoby tę powierzchnię najlepiej było podzielić na jakieś fragmenty, fragmenty, które byłyby płaskie, tak? I wtedy traktować to jako płaskie. Czyli żeby to było na prawdziwe, to musiały być nieskończenie małe fragmenty. Zależy też, jaka to była powierzchnia, rzecz jasna. Tak? I nieskończenie małe fragmenty. No to coś tam się już zaczyna nam kleić, nie? Coś nieprzyjemnego się robi. Jak coś nieskończenie wiele się robi, to już coś nieprzyjemnego. No dobrze. Przejdźmy teraz do, no to tak, gdy powierzchnia nie jest płaska, no to ten strumień pola magnetycznego wyglądałby w ten sposób, że z każdego fragmentu małego tutaj wyliczyłbym, nazwałbym to delta B, delta phi B, to jest phi, tak, przypominam, delta phi B, czyli poszczególny składnik, poszczególny jakiś fragment strumienia, który jest częścią całości, to byłoby B razy delta S. W tym momencie B przyjąłbym, że jest tutaj stałe i tutaj ten delta S to jest fragment tej powierzchni. A potem, jak musiał podzielić strumień przechodzący przez całą powierzchnię, to musiałbym te wszystkie strumienie, te malutkie poszczególne strumienie dodać do siebie, tak? Sumować się. To byłaby suma zwyczajna, no, w świecie suma, jak tutaj mam sumę, tak? Symbol sumy. Z tym, że gdyby to było właśnie, jak powiedziałem wcześniej, nieskończenie małe powierzchnie, czyli byłoby tych członków nieskończenie wiele, części, więc sumować tak analogowo by się raczej nie dało, więc trzeba to po prostu scałkować. Sumowanie po nieskończenie wielu częściach, nieskończenie małych częściach, to nazywamy przecież całkowaniem. Dwustronnie scałkować mamy całka, tutaj napisałem S, bo to jest całka powierzchniowa, po powierzchni, bo to jest powierzchnia.
Skoncentrować. No i żebym ja mógł to policzyć, to musiałbym troszeczkę się z tym namęczyć, powierzchniowym. Ale do czego zmierzam, jeżeli chodzi o tę lekcję? No to pierwsza istotna element to strumień pola magnetycznego. To jest bardzo ważne. Bez tego pojęcia nie ruszymy w tym dziale. Ale przy okazji, jak już mam strumień pola magnetycznego, to nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o czymś, co się nazywa prawo Gaussa dla pola magnetycznego. Mieliśmy już prawo Gaussa dla pola elektrycznego, może pamiętacie. No teraz jest prawo Gaussa dla pola magnetycznego. Przepraszam. No, ziewnąć mi się zachciało. Otóż pytanie będzie brzmiało podobnie jak poprzednio przy prawie Gaussa dla pola elektrycznego. Dokładnie elektrostatycznego tam było, tak? Weźmy teraz nie jakąś powierzchnię płaską, tylko powierzchnię, która będzie miała kształt zamknięty, czyli powierzchnia, która obejmie sobą jakąś objętość, jakiś obszar, tak? Obszar o jakiejś objętości. Ja narysowałem sobie sześcien, no ale to może być dowolna powierzchnia. Tutaj mam taką powierzchnię w kształcie, no nie wiem, iglo, buta. Tak, taka powierzchnia. No i teraz o czym mówi nam prawo Gaussa dla pola elektrycznego? Mówi nam o tym, czemu się równa strumień pola magnetycznego, który taką powierzchnię zamkniętą, przez taką powierzchnię zamkniętą przechodzi, przenika. Tak pamiętacie? To było związane z ilością ładunku, który znajduje się w środku, jak pamiętacie. No i tam jeszcze była przenikalność elektryczna, ale ogólnie chodziło o to, ile tam jest ładunku wewnątrz. Teraz popatrzmy. Załóżmy, że magnes jest na zewnątrz. NS. Linie pola wychodzą od N i biegną do S. To ta linia pola wnika w ten obszar, który te powierzchnie zajmuje, tak, która powierzchnia sobą obejmuje i potem jeszcze wychodzi znowuż. Czyli strumień pola byłby tutaj jakiś, tutaj inny. Jeżeli chodzi o wartości, to ten pierwszy, który wnika, byłby minusem, a ten, który wychodzi, byłby z plusem, no bo zasada jest z reguły taka, że ten wektor powierzchni rysujemy na zewnątrz, jak jest powierzchnia krzywa, to znaczy na zewnątrz, tak? Jest na zewnątrz, a tutaj, no to też jest właściwie powierzchnia jakaś, tu niby płaska część, tak, ale no raczej na zewnątrz byłoby. Linia pola też jest, wychodzi na zewnątrz, więc kąt byłby między nimi 0 stopni, kosinus 0 jest 0, przepraszam, 1, więc będzie strumień dodatni. A ta linia wchodząca to tam będzie 180 stopni, bo to ta linia pola w prawo, wektor powierzchni w lewo, 180 stopni, a kosinus 180 stopni to jest minus 1, więc strumień pola byłby ujemny. Ale nawet nie o to chodzi, czy dodatni, czy ujemny, ale tutaj strumień wnika, a tutaj wychodzi. Czyli ile linii wejdzie, tyle linii wyjdzie. Strumień będzie zerowy, całkowity wypadkowy strumień od tego magnesu.
A od tego magnesu, który znajduje się w środku. No tutaj już wydawać by się mogło, że już niekoniecznie, nie? Ale patrzmy. No ja sobie trochę większą linię. Linia pola tutaj wychodzi. Jeżeli załóżmy, że wyjdzie, tak? Bo już jakby byłoby całkowicie w środku, to nie ma znaczenia, tak? Ale wychodzi, ale potem do tego magnesu musi z powrotem wejść. Też strumień pola będzie łączny zerowy. Tak. Tutaj mam też taki powierzchnię, tutaj w kształcie kulistą z kolei dałem taki rysunek. Na zielono to jest taki właśnie sfera, a to taki na szaro to jest magnes. Linie pola magnetycznego od N do S. Ile linii możecie sobie nawet policzyć, wychodzi, tyle linii tutaj wnika na tym rysunku. Czyli całkowity strumień byłby równy 0, a tutaj, o tutaj może nawet jest lepszy rysunek niż ja zrobiłem, bo ja tutaj mam jeden magnes mam całkowicie na zewnątrz, drugi mam całkowicie w środku. Teraz właśnie dostrzegłem, że brakuje mi takiego magnesu, który by przenikał przez tę powierzchnię, czyli przechodził, to tu taki właśnie jest. Ale linie pola wychodzą, tu wchodzą do magnesu, ale są też w magnesie. Przechodzą przez magnes. Czyli ile linii wychodzi, tyle wchodzi. Całkowity strumień ciągle jest zerowy. I jak prawo Gaussa dla pola magnetycznego brzmi? Może w zapisie takim konwencjonalnym, ten tutaj, nie w tym w ramce, tylko tutaj, że sumaryczny strumień pola magnetycznego, czyli B razy delta SI, po tych poszczególnych fragmentów, tutaj tych fragmentów, ale po powierzchni zamkniętej, jest równe 0. To jest zapis całkowy. Tutaj jest oznaczane, że całka jest po powierzchni zamkniętej właśnie, tak, że powierzchnia jest zamknięta. BDS równa się 0. Zamiast symbolu sigma, sumy mamy symbol całki. Dobra, teraz mamy dobrze. Tak. Czyli całkowity strumień przenikający przez powierzchnię zamkniętą, strumień pola oczywiście magnetycznego jest równy 0. Jaki jest morał z tej bajki, tak się wyrażę? Po pierwsze, no może to tutaj na dole, że pole, no, nie można rozdzielić biegunów magnetycznych. To jest pierwszy wniosek. Bieguny magnetyczne są zawsze, gdyby tylko biegun na przykład był północny, no to by wychodziło, aby już nic nie wchodziło, nie? No właśnie. A tak, nic z tego. Pamiętacie, mówiliśmy, że jak magnes się rozdzieli na pół, to mamy dwa pełne magnesy osobne, a nie osobne bieguny. Tak? To wynikało z występowania domen ferromagnetycznych, ale tutaj mamy teraz prawo Gaussa, które już mówi o tym, że nie można tych biegunów rozdzielić. Nawet jak mamy pojedynczą cząstkę elektryczną, na przykład elektron poruszający się w polu magnetycznym, to tam też Będziemy co mieli? Też wytwarza pole magnetyczne, których linie są, może pamiętacie, że prostoliniowy przewodnik z prądem. Linie mają kształt krzywych zamkniętych, takie wiry jakby powożą, czyli pole wirowe. Linie mają kształt krzywych zamkniętych. Nie mają początku ani końca. Wniosek. Skoro linie pola magnetycznego nie mają ani początku, ani końca, to mówimy, że pole magnetyczne jest polem, uwaga, bezźródłowym. Nie ma źródła pola, nie ma źródła linii pola magnetycznego. Nie ma czegoś takiego, skąd one by wychodziły. Nie, one są, to jest krzywe zamknięte. Tutaj jak narysowałem magnesu, to nie narysowałem tej linii w środku. Tutaj jest to narysowane, linie są w środku, linie pola magnetycznego. Może na moim rysunku nie ma tego, ale pamiętacie, jak było piłki żelaza, to tam linie pola przebiegają wszędzie, nawet na magnesie też tam się układały przecież te piłki żelaza. Tak? Czyli pole jest polem bezźródłowym. Może pamiętacie, jak był pierwszy temat z magnetyzmu i był taki pierwszy punkt. Pole magnetyczne wytwarzane jest przez. Tak, to zawsze dyktuję to. Czy w szkole podstawowej to dyktowałem, czy w gimnazjum, czy w liceum. To w ten sposób. Pole magnetyczne wytwarzane jest przez, bo jest coś, co wytwarza pole magnetyczne. Cząstka naładowana w ruchu. Tak? Ale nigdy nie dyktowałem wam, że źródłem pola magnetycznego są. A przecież mógłbym, bo tak naprawdę w mowie potocznej to by przeszło. To ma sens. Źródłem, czyli co wytwarza pole magnetyczne, nie? Innymi słowy. Ale w sensie fizycznym pole jest to pole bezźródłowe. Tu chodzi o to, że linie pola magnetycznego nie mają początku, to a przy okazji nie mają swojego końca. Nie ma źródła linii pola magnetycznego. W przeciwieństwie na przykład do pola elektrostatycznego. Tam mamy cząstkę naładowaną dodatnią, linie pola wychodzą. I z tego się umówiliśmy, że to od niej wychodzą, a do minusa przychodzą, tak? Tak to by wyglądało. Powtarzam, pole magnetyczne jest polem bezźródłowym. No i no to właśnie to jest taki sens prawa Gaussa. A tak przy okazji taka powierzchnia zamknięta, tak, czy w dowolnym kształcie, czy to sześcianu, czy to w kształcie jakiejś sfery, czy no sfery, przepraszam, czy w kształcie jakiegoś, nie wiem, dziwnego buta. To jest tak zwana powierzchnia Gaussa. No już o tym też wspominaliśmy przy elektrostatyce, ale warto sobie to przypomnieć. Tutaj przy tej powierzchni tutaj są jakieś fragmenty, ta powierzchnia jest powycinana na takie części, które miałyby być płaskimi. I wektory, widzicie, wektor powierzchni za każdym razem na zewnątrz. I większa powierzchnia, im większe pole powierzchni, tym ten wektor powinien być dłuższy. Tak. Czyli najkrótszy tutaj powinien być chyba dla, nie wiem, dla tej powierzchni, tutaj gdzie jest mój kursor. Chyba tak, ta wydaje się najmniejsza, bo tutaj ta to nie wiem, jak tam dalej się ciągnie, nie? A ta dalej się, no może ta jest też być mała powierzchnia, ale jest długa. Więc sądzę, że jednak ta jest ta najkrótszą powierzchnią, najmniejszą.
Tak. No dobrze. No to możemy tę lekcję zakończyć. Za chwileczkę nagram następny film na osobną lekcję. Do usłyszenia.